Uwielbiam, kiedy plan się sprawdza. Przykro mi, nie udzielam wywiadów. Nie jesteśmy wcale sektą, tylko grupą fanatycznych wielbicieli ostrych narzędzi. Ugryzę sobie wielki, krwawy kawał. O czym to mówiliśmy? Zawsze jestem po stronie zwycięzców. Dołącz do mnie lub zgiń. Nie zwracaj uwagi na ten drobny dopisek. Nigdy nie stosuje się klauzuli o pochłonięciu duszy. Na tym kończymy demonstrację. Jakieś pytania? Powróciłem za Nathrezim. A co ja z tego będę miał? Nie marnuj mojego czasu. Masz jakiś pomysł? Wzywałeś mnie? Czekam na twoją radę. Zrobię, co muszę. Nie wchodź mi w drogę. Wszelkimi dostępnymi środkami. W porządku. Oczywiście. Obudź się, pora umierać. Nikt nie może mi się przeciwstawić. Ten jest mój. Zniszczyć słabych.